Siema, siemaneczko, teczko, beczko, beczko, słoneczko, loneczko, deczko, heczko, beczko, leczko, neczko, fecko, ecko, acko, backo, ecko, deczko, meczko, deczko, ecko, leczko, leczko i Polaczku. Z tej strony największy bachor na YouTubie, największy smarkacz i największy dzieciak i największy dekiel na polskim YouTubie, czyli Woiteq 320. Z jasnej strony, która tak naprawdę nie istnieje, bo jasna strona to tylko stan umysłu, taka jest prawda, słuchajcie. A my, sorry od razu, że mnie tak długo nie było, nie? No się pewnie się cieszyliście, że nie mam odcinków i że nie musicie znowu czegoś oglądać, tych debilotowatych 15-minutowych odcinków, bo bardzo rzadko. Chociaż czasami skończyłem. No ale dzisiaj, no ale mnie bardzo dużo nie było, mam bardzo dużo spraw i bardzo dużo wyjazdów. I w sumie i tak w niedzielę, na tą chwilę jest piątek 13. Piątek 13. Matko Boska. No nie! Piątek 13 grudnia mija. 13 grudnia stan wojenny, pierwszy Piotrek. Bo Piotrek w ogóle sprawił, że był piątek 13 Piotrek. Płotem się gada. 15:02. 15:02 idealnie, lol. No więc początkowo ten odcinek miał być Fortnite, ale aktualizację. No wszystko przez Kwika, słuchajcie. A w ogóle pokażę wam, jak się Kwik śmieje, nie? Patrzcie, bo byliśmy wczoraj na wycieczce i patrzcie, jak się...
Coś z nim chyba jest. Coś mu chyba jest. Domin. Kevin.
Słyszycie to?
On mutację miał.
Ten Chewbacca też ma mutację, bo jak zobaczycie, no to takie jak on zobaczy, jak on trzyma broń. To jest Chewbacca? Nie, to jest Chewbacca. To kto to jest? Wojownik Wokiek. Dziwne znaczki. Dobra. Bierzemy skwata. Czy on gada o jasnej stronie? O jasnej stronie mocy? No to tak. Słuchajcie, dlaczego ja tego ataku używam? Dlaczego ja go użyłem? Matko Boska, jaki dekiel. Nie tyle, co jest deklem w samym sobie, to jeszcze... Ile tych dobra. Ja podchodzę do tego filmu drugi raz. No niestety. Smutne życie. Witajcie w szkole. Dobra. Matko Boska, ile ich idzie, bo to jest nienormalne.
To, dobra, tu jest aż trzech idzie. No halo! No patrz, oni idą wysoko, piłka leci jak wysoko. Lodo, ej, jest taka historia. Bo tak. Kim jest Lodo? Lodo to jest Ladek. Dlaczego ja go nazywam Lodo? Ponieważ on ma Messengera. A na Messengerze kiedyś się Lodo. <laughs> Serio powstały takie memy, Matko Boska memy. Lodo. Dlaczego on się tak nazwał, nie wiem. Ja też się w ogóle... Słuchajcie. No. W ogóle jest to bardzo dziwne, nie? No bo jak Ladek się nazywa i to jest ta historia, że on się nazywa Lodo i to się chce poskarżyć, ponieważ nie można tak tego nazwać! Jak można się Lodo nazywać? Ale on już zmienił, słuchajcie.
Poddać się zamiaru
Co znaczyło Lodo? No chyba wszyscy wiemy, co znaczy Lodo. Ale jakiś gałgan, bałwan, dekiel do mnie strzela. Przygody z motorynką śpiewa. Katynka, Katynka, Katynka moja. Katynka, Katynka, Katynka moja. Katyniów, Katyniów, Katyniów. Katynka, Matko Boska, ile ich to idzie? Jezus Maria. Majla, wi, majla, ja, majla, a. Majla, wi. Dobra, słuchajcie. No, oni tak idą. Ja, dobra, liczcie, ile razy powiedziałem. Pewnie nikt nie da. Ale ja nie przypnę serduszka. W sumie każdemu przypnę serduszka, nawet jak się zrobi. Ja nie mogę przypinać serduszek, nie? Ponieważ straciłem moje konto, mogę nagrywać kanał na YouTube, co teraz widzicie. Ale nie mogę, niestety. Niestety nie mogę nagrywać po prostu, dawać serduszka na nagrywać, nagrywać po prostu, nagrywać, nagrywać po prostu, nagrywać po prostu i nagrywać po prostu. Gdzie ja jestem? Co się dzieje? Dobra. Jak on tu wyszedł? Nie. Dobra, ja nie wiem, czy on tędy wyszedł. I tak jest... Czy ja mogę tu wejść? O kurde, skwad może wejść pod schody, no to nieźle. To niezła bajka, słuchajcie. <laughs> Bajka. Tak się nazwał mój kuzyn. Zgadnijcie z czego. No to ja miałem urodziny w Russell House'ie. O, on się nazwał Bajka.
Dobra, <laughs> rozumiem, jakby się nazwał Dekra. Rozumiem, jakby się nazwał, nie wiem, metalowe pręty z Fortnite'a, tylko we Battlefroncie. Takiego miałem się na drewniane. Ale dlaczego on się nazwał jak atomówka, ja się pytam. No, F Uc Logic. Fuc Logic, naprawdę, to nie jest fake. Tak w ogóle naprawdę, Matko Boska, jeszcze idą z tej. Ale patrz, jak oni szybko idą. No tylko ten odcinek nazwałem po to, żeby udowodnić wam, że żyję i że brak teorii na mój temat nie oznacza tego, że nie żyję. Idy, słuchajcie, jest dobrze, idy. W ogóle dlaczego jest dobrze? No, bo słuchajcie, jest taki pierwszy, bo dis, nie? Dis. Disiu. Pierwszy raz, słuchajcie, ja byłem, wiecie, takie typowe dziecko, które jeszcze nie zna połowy internetu. Wie, co to jest XD, ale jeszcze większym bacholem byłem niż teraz. Teraz to jestem mega, ale kiedyś byłem... Nie widziałem na połowę, kurde, młodzieżowych słów, nie? I patrz. Oglądam sobie filmik, który swoją drogą dałem łapkę w górę, ponieważ nienawidzę Fortnite'a. I ten filmik nazywał się Fortnite to gówno. Tam był jak... I od tego typa, co to nagrał, wzięła się moja nazwa na Messengerze. On się nazywał tutaj Paweł? Tak, tutaj Paweł. Tutaj Paweł, Jaweł, pan Jaweł i pan Paweł. Tak właśnie, ja się nazywam tutaj Wojtek, nie wiem. Nie wiem, dlaczego mi to pasowało strasznie. No wejdź! Wejdź! Taki kawer z ciebie? Taki kawer! Ile ich tu jest? Ja nie wierzę własnym oczom! Matko Boska, często jeszcze tu idą! Nie wierzę! To jest Polska.
Żadnej krzywdy.
This is lodo, lodo, do, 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 do. Tak mówiłem wam. O lodo, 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 do, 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 lodo, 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 lodo. This is lodo, lodo. Sajowskie. Gejowskie, sajowskie. Gejowskie problemy. Spod słodkiej, stoklonki. Dobra. A tu mamy jakiegoś... No kurde, nie wiem, co to jest. Jakiegoś bota z Fortnite'a. Bota z Fortnite'a, który mi się dalej aktualizuje. Nie wiem, jak można robić. Ja wiem, co zostanie dodane. Wiecie, co zostanie dodane? Jakaś nowa głupia broń. I nic takiego. 8-godzinowa aktualizacja. 8 godzin, cały tydzień Wojtek nie grał. Chce sobie pograć? A nie! 8 godzin actualization! No brawo.
Nie wnerwiam się może tak jak Barbara Kwarc, ale... No brawo, ta ja się nie wnerwiam, ta ja się na Piotrka wnerwiam, gdy mi flaga zabierze pomimo... Ja się wnerwiam na lodo, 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 lodo. Kiedy... No właśnie nie wiem kiedy, bo on jest grzeczne dziecko. On jest grzecznym bachorem, słuchajcie. Lodo, lodo, dodo. Lodo, dodo. Wodo. Tutaj jedzie, bo... A w ogóle... Sprawdziłem... Typek, on poleciał w Fortnite, to był pierwszy sezon na jakiejś odludzie i tam był też jakiś typ, co go zabił i nie dał mu broni żadnej. Tam oczywiście w komentarzach to popierali, co jest moim zdaniem bardzo fajnym tym, że ludzie podobnie jak ja nienawidzą tej głupiej gry, która mnie już zabrała, słuchajcie. Niestety, słuchajcie, chociaż i tak już się na szczęście już się opanowuję, bo nie gram w tego Fitha? Fitaha, Fitha. Co ty masz jak jasna strona ten miecz? No dobra, nieważne. Jak się filmik włączy, to trudno. Pewnie się wyłączy, albo się nie wyłączy. No i ja ten filmik wrzuciłem tylko po to, że nie jestem martwy, mi się tych filmików, no chce mi się wrzucać. Gdybym, ale w sumie fajnie jest być, nie zrobić czegoś.
Że bezbronny jestem, zdawało ci się?
Nie! Mi się zdawało, że jesteś po jasnej stronie życia, a jasna strona życia no i nazistowska strona, Matko Boska, kto takie rzeczy wymyśla? W sumie XXI wiek. Jasna strona jest takie kłamstwo. I zresztą tam ktoś w komentarzach napisał. I łamane, i łamane, i łamane, Disa, no i Fortnite'a, Fortnite'a. I to jest sobie FN 2008. Rówieśnik się znalazł. Kurde. Dlaczego Disowskiego tylko Fortnite'a? I to jeszcze z... Kurde, jak to się nazywało? Nie Battle Jolaja, tylko Battle Loyala. Lolala. Tylko z tego ratowania świata, nie? Ja serio myślałam, że chodzi o Disowskiego, bo wiecie. I nawet znałem Dis Streama, no ale wiecie, co ten typek mógł złego zrobić? O, hejtować graczy League of Legends w 2088. Więc ile ich tu jest? Ile ich tu jest? Ile ich tu jest? Matko Boska! Matko Boska Polska!
Dobra.
Bronić się muszę.
Jeszcze tylko 20. I możemy zakończać ten debilny odcinek. Dobra, umrzyj! Dlaczego oni nie umarli? No i idźcie do Ilanu, czy Iraku. Gdzie jest? Nie ma takiej miejscowości, nie? Ale ja sobie gadam, że bardzo to przypomina jakiś Arabia Saudyjska lub Irak. A Irak, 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 9, 9, 9, 9, 9, zawsze jeden głos liczy się, bo każdy chciał nagrać w ogóle XD, jaki ten lud jest śliski, bo jest kolejna zima, co zimę jest taka tradycja. Dobra, to pa... O. No normalnie Tomb Raider. No to... Patrz! Kurde, 7 zostało, a mi się wyłącza kontrola. Mam nadzieję, że się dalej nagrywa.